Witajcie! Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania ekskluzywne 64-metrowe, trzypokojowe mieszkanie zlokalizowane na Podolanach. Idealne dla tych, którzy nie wyobrażają sobie życia bez kontaktu z naturą i cenią sobie możliwość spędzania czasu z innymi w specjalnie przygotowanych do tego miejscach spacerowania, zabawy, biesiadowania. Do mieszkania można dostać się poprzez bardzo estetyczną klatkę schodową, wjeżdżając na ostatnie piętro windą Schindler, nie pokonując przy tym żadnych przeszkód architektonicznych. Po otwarciu drzwi wejściowych wita Was niezwykle przyjazna, rozświetlona przestrzeń. Przechodząc przez obszerny hol, wchodzimy do pokoju dziennego, w którym są funkcjonalne, wydzielone strefy. Zaraz po lewej stronie jest świetnie wyposażona, piękna kuchnia, połączona ze słonecznym, komfortowym salonem oraz jadalnią. W kuchni są wszystkie pełnowymiarowe, markowe sprzęty w zabudowie. Zmywarka Siemens, lodówka, zamrażarka, piekarnik Gorenje, czteropalnikowa płyta indukcyjna Beko, a nawet mikrofalówka Samsung. A i tak jest mnóstwo miejsca na przepięknych blatach z naturalnego, bielonego drewna oraz w szafkach, w których można schować wszystko, aby cieszyć się niczym niezakłóconym widokiem zarówno wewnątrz, jak i z pierwszego balkonu, z którego można patrzeć dookoła na zieleń, słońce, piękne alejki i drzewa. Patrzeć można na wszystkie trzy strony świata, w tym na park znajdujący się tuż obok. Wykończenie tego mieszkania jest nietuzinkowe. Użyte przede wszystkim naturalne materiały: drewno, naturalny trawertyn, skóra, świetnie dobrana kolorystyka sprzyjają uczuciu komfortu, luksusu, którym możesz cieszyć się sam albo podczas spotkań z bliskimi. Mieszkanie ma duże przeszklenia na trzy strony świata, co pięknie aranżuje wnętrze apartamentu światłem. Na wyposażeniu są wszystkie naczynia, sprzęty do gotowania, serwowania potraw, do prania, sprzątania, odkurzacz, pralka, stojak na rzeczy, deska do prasowania i żelazko. O nic nie musisz się martwić. Mówiąc o naturalnych materiałach, trzeba wspomnieć również o łazience. Idąc do niej, mijamy zabudowaną szafę, której być może nie zauważyłeś, prawie niewidoczna, a i tak zaprojektowana, abyś mógł w niej wszystko ukryć. W łazience wszystkie ściany są wyłożone prawdziwym trawertynem. Do tego prysznic z wysokiej jakości panelem masującym pozwala każdego dnia poczuć się jak w luksusowym spa. Olbrzymia szafa oraz szafka pod umywalką mieszczą w sobie pralkę i mnóstwo potrzebnych rzeczy, na które niekoniecznie pragniesz patrzeć podczas relaksu. Sypialnia to prawdziwa oaza spokoju. Jasna kolorystyka, piękne tekstylia, oryginalne obrazy, lampki nocne i drewniane stoliki. Tutaj wypoczniesz, nabierzesz sił na następne wyzwania. A ogromna szafa umożliwi schowanie nie tylko twojej garderoby. To prywatna, intymna strefa, z której masz dodatkowo dostęp na drugi wielki balkon, loggię, gdzie możesz delektować się poranną kawą albo wieczorną lampką wina. W sypialni zawsze może panować odpowiedni dla Ciebie temperatura dzięki zamontowanej klimatyzacji.
Kolejny pokój ma niezwykłą atmosferę. Panuje tutaj doskonały klimat do pracy, jako home office albo dla dziecka, które będzie miało tutaj świetne warunki do spędzania czasu podczas zabawy, nauki. Albo dla Twoich gości, którzy w tym oryginalnie wykończonym pokoju będą czuć się świetnie. Te wszystkie opcje są zapewnione dzięki nowoczesnej, rozkładanej sofie, którą można zamienić w dwuosobowe łóżko i pojemną szafę. Wieczór, spokój, nastrój, wypoczynek. Wszystko, by poczuć się dobrze w tym ponadczasowym, nowoczesnym i jednocześnie klasycznym wnętrzu. Komfortowo dzięki ogrzewaniu podłogowemu sterowanemu w każdym z pomieszczeń. Kanapie w salonie, którą można zmienić w kolejne miejsce do spania dla pary. Ekskluzywne meble, wysmakowane drobiazgi czynią to wnętrze wyjątkowym i nietuzinkowym. Dbałość o szczegóły przyświecała w aranżacji tegoż apartamentu. A następnego dnia piękny świat jest znowu na wyciągnięcie ręki. Pobliski park, miejsce na trening, wśród zieleni, woda, przestrzeń. Jeśli potrzebujesz przedszkola, jest tuż obok. Tak jak szkoła. Możliwość zakupów w sąsiednim Euroszparze, Chacie Polskiej, sklepie zoologicznym, cukierni, Rossmannie czy w Action. Są też lokalne restauracje i liczne usługi, w tym punkty medyczne. Wracasz? Spokojnie. Masz zagwarantowane dwa miejsca na parkingu i już wygodnie jesteś znowu u siebie. Polecamy ten apartament na wynajem.